Nowa trasa Emilki. Na wyspie Sodor było lato. Wszystkie lokomotywy były bardzo zapracowane, rozwoziły ładunki i pasażerów po całej wyspie. Gruby zawiadowca przyszedł do Emilki. W lecie otwieram kilka nowych tras, ogłosił. Emilko, ty będziesz ciągnąć specjalny pociąg do młyna. Dziękuję, proszę pana, powiedziała Emilka. Była zadowolona. Emilka zatrzymała się, by uzupełnić wodę przed drogą do młyna, ale był tam już Kuba. Gruby zawiadowca dał mi specjalny pociąg do młyna, powiedziała Emilka. Masz szczęście, sapnął Kuba. Ja dostałem trasę do Czarnego Jeziora. Dlaczego nie lubisz jeździć do Czarnego Jeziora? Zapytała Emilka. Przy torach są skały, jęknął. Obijają zderzaki i rysują lakier. No i jest tam potwór z Czarnego Jeziora. Co to jest potwór z Czarnego Jeziora? Nikt nie wie, powiedział Kuba. Czarne postacie ruszają się w wodzie, a potem znikają. I odjechał. Emilka cieszyła się, że to nie ona musi jechać do Czarnego Jeziora. Przy młynie mąka została załadowana na wagony. Emilkę do nich doczepiono. Potem pojechała do Grodkowa. Ale nieznośne wagony dostrzegły szansę na psoty. Trzymajmy się, trzymajmy się, skrzypiały. Emilka ciągnęła najmocniej, jak potrafiła, ale przez wagony jechała wolno. Emilka spóźniła się z dostarczeniem mąki. Przez to następnego dnia nie będzie świeżego chleba. Gruby zawiadowca był zły. To oznacza, że na śniadanie nie będę miał tostów ani racuchów. Jeśli jeszcze raz się spóźnisz, będziesz jeździć do Czarnego Jeziora zamiast Kuby. Emilka nie chciała, by skały poobijały jej zderzaki i nie chciała zobaczyć potwora z Czarnego Jeziora. Muszę na czas dowieść mąkę na stację, sapnęła Emilka. Następnego ranka wagony znów ją oszukały. Ruszamy w drogę, ruszamy w drogę, chichotały, ale nie zostały właściwie dołączone. Nie możemy się spóźnić, nie możemy się spóźnić, śmiały się. I Emilka szybko wyruszyła. Ale tylko połowa wagonów jechała z nią. Emilka dotarła na stację. Ale przywiozłaś tylko połowę mąki, zawołał kierownik stacji.
I Emilka musiała wrócić po resztę wagonów. O nie, zawołała Emilka, nie chcę dostać trasy do Czarnego Jeziora. Kiedy Emilka dotarła do młyna, wagony były bardziej nieznośne niż kiedykolwiek. Spóźnialska Emilka, spóźnialska Emilka, śpiewały. To bardzo rozgniewało Emilkę i szturchnęła je bardzo mocno. O nie! Zawołały i wpadły do sadzawki. Emilka była cała w mące. Tego wieczora Emilkę odwiedził gruby zawiadowca. Emilko, spowodowałaś zamieszanie i opóźnienie, powiedział gruby zawiadowca. Odtąd przejmiesz trasę do Czarnego Jeziora. Emilka była bardzo nieszczęśliwa. Poczekaj, aż spróbujesz, sapnął Tomek. Trasa do Czarnego Jeziora może być przyjemna. Nie sądzę, jęknęła Emilka. Poobijane zderzaki i wielki potwór dla mnie brzmią okropnie. Następnego ranka Emilka smutno zajechała na stację. Do pociągu wsiadło wiele podekscytowanych dzieci i wczasowiczów. Nie mogą się już doczekać wakacji, pomyślała. Nie mogę ich zawieść. Wkrótce Emilka przemierzała wzgórza i doliny. Na pewno nie będzie tak przez cały czas, powiedziała do siebie. Emilka dotarła do ciemnych toni Czarnego Jeziora. To tu powinien być potwór, sapnęła nerwowo. Wtedy pojawiły się kłopoty. Skały spadły i zablokowały tory. Emilka musiała czekać na pomoc. Wiedziałam, że nie będę lubić tej trasy, syknęła. Nagle dostrzegła, że w wodzie rusza się coś ciemnego i tajemniczego. A teraz jeszcze nadchodzi potwór, sapnęła Emilka. Emilka była przerażona. Jej kocioł drżał, a zawory stukały. Chciała zaraz odjechać. Nigdy więcej nie chcę zobaczyć Czarnego Jeziora, zawołała. Ale Emilka pomyślała o dzieciach w wagonach za nią. Postanowiła zawieźć je na wakacje, czegokolwiek miałoby to wymagać.
W końcu woda się uspokoiła, a Emilka dostrzegła, czym naprawdę był potwór. To rodzina fok. Emilka była zachwycona. Wkrótce tory były przejezdne. Emilka pojechała dalej. Dzieci na czas dotrą na wakacje. Tego wieczora Tomek i Emilka zatrzymali się, by obserwować foki. Miałeś rację, powiedziała Emilka. Czarne Jezioro to w gruncie rzeczy przyjemna trasa.